Cześć kochane, witajcie, tutaj Olga, Fairy of Balance. Przychodzę tutaj do Was dzisiaj z takim mini kursem, jak używać kart. Kart mocy, kart, które sama narysowałam, stworzyłam specjalnie dla Was, kart motywacyjnych. Sporo z Was już ma te karty w domu, z czego ja się naprawdę niezmiernie cieszę. I, i to jest nie do opisania, jaka jest radość i jak mi serce rośnie, kiedy widzę Wasze posty, widzę Wasze podziękowania, widzę Wasze komentarze. Bardzo, bardzo, bardzo Wam za nie dziękuję. A dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak można pracować z kartami. Jak widzicie, ja mam sporo kart różnego rodzaju. To nie jest wszystko, część też różnych kart jeszcze jest w Polsce. No i stworzyłam moje własne karty. E, moje marzenie zostało <laughs> spełnione. Kochane moje, no więc jak można pracować z kartami, jak można się z nimi bawić, jak można z nimi rozmawiać, jak można rozmawiać z własną intuicją, z Waszą intuicją, z Waszą duszą albo nawet z wszechświatem. Pierwsze co, gdy, gdy otwieracie kartę, gdy dostaniecie je ode mnie, one są oczywiście robione z intencją, z jak najlepszą intencją dla Was, ale zawsze takie karty trzeba oczyścić. Ja sobie zrobię tutaj trochę miejsca, przesunę to do przodu, nie wiem, czy to widać. Jak oczyścić karty? Dobrze jest trzymać karty w dłoni, którą nie piszecie, a drugą ręką, tą, którą piszecie, uderzcie w kartę, tak żeby pozbyć się energii. Energii, bo ktoś wcześniej je dotykał, bo wczoraj była zupełnie inna energia niż jest dzisiaj, więc dobrze jest tak stuknąć. Ja na przykład też pracuję z kryształami, to jest akurat kwarc różowy. Można też uderzyć kwarcem w karty, ona się też, one się też wtedy energetycznie oczyszczą. Oczywiście jeżeli kamień jest wasz i wy z nim pracujecie, wy go dotykacie, to jest wasza energia. E, tak nawiasem, kryształy też trzeba oczyszczać, można je oczyszczać w soli, można je oczyszczać e, w słońcu, chociaż ja raczej nie polecam. Można je oczyszczać w świetle księżyca, też do, do, doenergetyzowywać, bo one wtedy nabierają energii w świetle księżyca. Więc jeśli macie jakiś swój ulubiony kamyk, z którym pracujecie, możecie uderzyć w karty i wtedy karty już są oczyszczone. Jak pracować z kartami? Zanim wyciągniecie kartę, potrzymajcie jej chwilę w dłoni, poczujcie je, poczujcie tą energię. Możecie zamknąć oczy, możecie położyć rękę na sercu, zadać pytanie, wyjść z intencją. Chwilę, chwilę po prostu poczuć, poczuć karty, połączyć się z nimi. No i wtedy można też w głowie sobie zadać pytanie, albo jaka jest intencja na dzisiejszy dzień, jak to będzie, co Cię dzisiaj czeka. Tutaj jest pełna dowolność. Możesz się po prostu bawić tymi pytaniami, stwierdzeniami, rozmawiać ze swoją intuicją, z duszą, z wszechświatem. Kiedy już potrzymasz chwilę karty w dłoni, wtedy lewą ręką, ręką od serca, Nie, najpierw je trzeba przetasować, tak? Najpierw je trzeba przetasować, jeżeli ich nie tasowałaś wcześniej, to najpierw je trzeba przetasować, tak, oczywiście. Ja już je zatasowałam, dlatego, dlatego o tym zapomniałam. Mm, więc jak już są przetasowane, możesz je tasować tyle czasu, ile uważasz, ile czujesz. I wtedy lewą ręką, ręką od serca, przełóż karty na trzy kubki. I potem z powrotem złóż ją w jedną kubkę i prze-, zrób sobie, tutaj zrobię trochę więcej miejsca i stwórz sobie cały wachlarz kart. Rozłóż je sobie tak, jak czujesz, tak jak masz ochotę. Tak, rozłóż je wszystkie. Teraz lewą ręką, ręką od serca możesz powoli przesuwać ją nad kartami. Będziesz czuła delikatne ciepło albo zimno, może jakieś mrowienie. I tu, nad którą kartą poczujesz najbardziej jakieś, będziesz miała jakieś odczucia, jakieś mrowienie, ciepło, zimno, tą kartę wybierz. To jest Twoja karta wyciągnięta na dziś. To zawsze wydaje się niemożliwe, dopóki nie zostanie zrobione. Zbierałam się do tego kursu pięć dni, więc właśnie go robię. <laughs> Cudownie. Więc to jest pierwsza metoda. I wtedy sobie taką kartę możecie postawić gdzieś na biurku, przy komputerze, przyczepić magnesem do lodówki, po prostu na nią patrzeć, być z nią, uśmiechać się do niej, uśmiechać się do waszej intuicji, do wszechświata, do waszej duszy. Wszystko jest dobrze. Dobrze, kochany, to jest jedna metoda, czyli wyciągacie sobie po prostu jedną kartę, e, na przykład rano, e, i, i się z nią bawicie, i z nią jesteście, i, i macie z nią kontakt. Druga metoda to jest metoda bardzo, e, też podobna, tylko tutaj wyciągamy dwie karty. Ta metoda nazywa się Yin-Yang. E, tutaj jest energia męska i energia kobieca. Yin to jest energia kobieca, Yang to jest energia męska i tutaj w Yin jest to, co negatywne, a w Yang to, co pozytywne. Tutaj też przetasujemy karty, też lewą ręką przekładamy na trzy kubki. Tak. Też robimy wachlarz. Tak samo, wszystko jest tak samo. Wyciągamy sobie kartę, która nas woła. Niech to będzie Yin, niech to będzie Yang. Tak? Yin Yang, czyli to jest energia kobieca, a to jest energia, <laughs> zobaczcie, to jest niesamowite. Drugi raz wyciągnęłam tą samą kartę. Niesamowite.
Czyli tak, no to się wszystko pięknie zgadza. <laughs> Zaraz tutaj zrobimy małą terapię kartami. Perfekcjonizm jest iluzją, to jest yin, czyli moja kobieca strona. Tak długo się zbierałam, żeby zrobić ten kurs, bo uważałam, że nie wyjdzie wystarczająco perfekcyjnie. Zastanawiałam się, w którym miejscu w domu powinnam go zrobić. No i proszę, cały czas myślałam, żeby było idealnie i perfekcyjnie. <laughs> O Matko Boska. A tutaj proszę, drugi raz. To samo. To zawsze wydaje się niemożliwe, dopóki nie zostanie zbier- zrobione. I to by się bardzo dobrze zgadzało, bo aspekt kobiecy jest ujemny, negatywny, a aspekt męski jest pozytywny, otwarty, dodatni. No i tak, perfekcjonizm czasem mnie gubi i to jest właśnie to negatywne, to co, e, no co, co po prostu mnie spowalnia, co zawsze odkładam na później, zawsze chcę, żeby to wyglądało idealnie, a przecież perfekcjonizmu nie ma. E, zawsze mówię, że lepiej jest zrobić coś, e, cokolwiek zrobić niedokładnie, niż perfekcyjnie zrobić nic. No i tutaj to się pięknie przekłada, więc to jest właśnie ta energia kobieca. A w energii męskiej właśnie motywacyjnie, dodatnio, mm, mm, pozytywnie, zawsze się wydaje niemożliwe, dopóki zostanie zrobione. Nie, no niesamowite po prostu. Przy Was od razu, dziewczyny, <laughs> sobie sama dobrze się bawię. Dziękuję Wam za to. <laughs> Dobra, trzecia metoda. Schowam te karty, schowam je gdzieś tu. Trzecia metoda, znów będę tasowała. A, <sighs> tak, e, cały czas jeszcze myślę o tych kartach. E, trzecia metoda jest taka, że wyciągamy trzy karty. Wszystko wygląda tak samo, tak? Przekładamy lewą ręką, trzy kubki, zbieramy, robimy wachlarz i też wyciągam sobie jedną kartę, to jest przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Tak, czyli mamy przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Tutaj też możecie zadawać pytania, możecie się z tym bawić, możecie się zastanawiać, co, co, co jest ważne, co było ważne w przyszłości, chociaż też no, ja akurat nie, nie jestem zwolennikiem rozgrzebywania i babrania się w przyszłości, ale tak można się też pobawić e, przeszłość w teraźniejszości, co, co się dzieje, co, na co macie wpływ, no i co się może wydarzyć w przyszłości. Też może być e, otoczenie, aktualny problem i wskazówka. Tak, czyli otoczenie, aktualny problem, wskazówka. Czyli zobaczmy. Ponownie <laughs> otoczenie, perfekcjonizm jest iluzją, niesamowite.
Bądź uważna, otwarta i spokojna. Uwielbiam tą kartę, tak nawiasem. To jest teraźniejszość, czyli to jest to, co powinnam, do czego powinnam się stosować teraz, tu, w tym momencie. No i wytrwałość to klucz. Nie no, cudowne są moje karty, słuchajcie. <laughs> Także tak możemy się pobawić w ten sposób. E, I tak jak mówiłam, przeszłość, teraźniejszość, przyszłość, otoczenie, problem, wskazówka, czyli wytrwałość to klucz, to jest moja wskazówka. Cudownie. Także to są trzy takie najprostsze metody, jak można używać kart mocy. Ale powiem Wam szczerze, że ja, jeśli chodzi o takie codzienne mm, używanie kart, to po prostu siedzę sobie rano przed rutyną albo po rutynie, podczas rutyny, żeby sobie zrobić przerwę, wejść w jeszcze wyższą wibrację. Po prostu sobie tasuję karty, tasuję je tak długo, aż któraś mi wypadnie. Któraś mi wypadnie, albo gdzieś się tutaj zahaczy, jakoś inaczej ułoży. Na przykład ta. Widzicie? Ta mi się zahaczyła, nie weszła mi pięknie w inne karty. To niesamowite jest, że na pięćdziesiąt dwie karty, właściwie na pięćdziesiąt pięć, e, ja losuję cały czas te same karty, bo jestem cały czas w tej samej energii. Mam nadzieję, że chociaż trochę Was zainspirowałam, trochę Wam pomogłam, trochę rozbawiłam. <laughs> Dziękuję Wam bardzo za Wasze zaufanie, dziękuję Wam e, za to, że chcecie mieć moje karty, że one się Wam tak bardzo podobają. Mm, ja się dopiero rozkręcam. E, już projektuję dziennik wdzięczności. Już myślę nad kalendarzem na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Więc powiem Wam, że no ruszyło, ruszyło mocno, dużo się dzieje, dużo się dzieje dobrego i to między innymi też dzięki Wam. Niezmiernie Wam dziękuję. No i co? Bawcie się dobrze. Dajcie znać, jak się bawicie z kartami, jak z nimi pracujecie, jak to jest, jakie są emocje, jaka jest radość. Jestem naprawdę bardzo, bardzo ciekawa na Wasz feedback. Ściskam Was i pięknego, pięknego czasu. Pa, pa!